Obchody trzydziestowlecia pracy artystycznej Andrzeja Piasecznego w Operze Leśnej w Sopocie stanowiły wyjątkowe wydarzenie dla fanów polskiej muzyki. Andrzej Piaseczny, znany również jako Piasek, otrzymał podczas Polsat Hit Festiwal specjalną statuetkę od dyrektor artystycznej festiwalu, Niny Terentiew. Uroczyste wręczenie nagrody było emocjonalnym momentem, który wyraźnie wzruszył artystę, co potwierdził podczas dziękowania zgromadzonej publiczności. Występ Piaska był pełen emocji, a artysta wspólnie z zaproszonymi gośćmi wykonał swoje największe hity, w tym takie utwory jak Imię deszczu czy Śniadanie do łóżka. Te piosenki na przestrzeni lat zdobyły serca wielu słuchaczy i niezaprzeczalnie przyczyniły się do popularności Piasecznego. Po koncercie, w rozmowie z reporterem serwisu Pomponik, Andrzej Piaseczny podzielił się kilkoma osobistymi refleksjami. Artysta wyznał, że miał tremę przed występem, co jest zrozumiałe biorąc pod uwagę wagę wydarzenia i niedawne problemy zdrowotne, które go dotknęły. Piaseczny wspomniał o przebytym pobycie w szpitalu, choć nie chciał ujawniać szczegółów swojej dolegliwości. Ja wiem, że to jest interesująca informacja, ale dajmy temu spokój, czasem tak jest, co mi się zdarzyło może dwa razy w życiu, że głos odcina zupełnie i tak się stało i tym razem, przyznał artysta. Dodatkowo, w trakcie wywiadu Piaseczny zdradził, na jakiej piosence zarobił najwięcej, co z pewnością jest interesującym faktem dla fanów. Jednak nie poruszono w nim tematu jego relacji z siostrą, co sugeruje, że muzyk wciąż pozostaje skoncentrowany na swojej karierze i życiu osobistym, które chce trzymać z dala od medialnego szumu. Piaseczny, mówiąc o tym wydarzeniu, wyraził swoje głębokie uczucia. To nie jest tak, że w tym świecie ludzie są tylko w przyjaźni. Jeżeli przez trzydzieści lat udało mi się zgromadzić wokół siebie kilka osób, namówić ich do złożenia mi życzeń, to ja jestem szczęśliwy. Wideo, w którym bliscy przekazywali mu ciepłe słowa i życzenia, okazało się dla niego bombą emocjonalną. W trakcie jego odtwarzania na scenie, Andrzej nie mógł powstrzymać łez, co pokazało, jak bardzo jest związany ze swoimi najbliższymi. Muzyk także żartobliwie skomentował działania swojej siostry, mówiąc, takich rzeczy się nie robi. To było mega miłe i zawsze mówię, że rodzina jest dla mnie bardzo ważna, a właściwie najważniejsza w życiu. To wyznanie tylko potwierdza, jak dużą wartość w jego życiu ma rodzina i przyjaźń. W wywiadzie Andrzej Piaseczny odniósł się również do swojej twórczości muzycznej, wspominając o swoich najbardziej dochodowych hitach. Wspomniana Chodź, przytul, przebacz cieszy się ogromną popularnością na weselach, często wybierana jako utwór do pierwszego tańca przez nowożeńców. Natomiast utwór Niecierpliwi również zdobył serca słuchaczy, co świadczy o trwałym miejscu Piasecznego na polskiej scenie muzycznej.